Eksperci przebadali makarony z supermarketów. Tylko te marki nie zawierały szkodliwych substancji. Istnieją dziesiątki odmian makaronu, z których jedną z najbardziej znanych jest podłużny produkt z pszenicy durum, czyli spaghetti. Czy to z oliwą i czosnkiem, czy z sosem pomidorowym, każdy zna ten ponadczasowy klasyk. Tym bardziej niepokojący jest fakt, że w badaniu przeprowadzonym przez Okotest stwierdzono, że wiele makaronów spaghetti sprzedawanych w sklepach jest zanieczyszczonych pestycydem o nazwie glifosat. Jest on stosowany jako środek chwastobójczy w rolnictwie. Substancja ta jest uważana za niepokojącą i została sklasyfikowana przez Międzynarodową Agencję Badań nad Rakiem jako prawdopodobnie rakotwórcza. Okotest przebadało łącznie 19 produktów różnych producentów z różnych przedziałów cenowych. 8 z testowanych spaghetti otrzymało ocenę bardzo dobrą. Wśród zwycięzców znalazły się produkty Organic i Demeter. Te spaghetti zostały ocenione jako bardzo dobre. Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.